Cześć, witajcie z tej strony Kapsel16 i witam Was w materiale pogadankowym zatytułowanym Samotność. W swoim materiale pogadankowym dotyczącym przyjaźni napomknąłem, iż miałem problem w znalezieniu osoby, która mogłaby być moim przyjacielem. Samotność jest dla mnie od dziecka elementem nieodłącznym. I dla jasności, nie chciałbym, abyście odebrali mnie jako osobę jakąś strasznie poszkodowaną tym faktem. Nagrywam tą pogadankę dlatego, aby się z wami podzielić moimi przemyśleniami dotyczącymi samotności. Przez fakt, iż dużo czasu spędziłem samotnie, samotność nakłoniła mnie do wielu przemyśleń. Kiedy miałem jakiś problem, starałem się w sposób samodzielny znaleźć rozwiązanie. Nie zawsze udało się znaleźć coś, co usatysfakcjonowało mnie, ale zawsze dawało mi to dużo wniosków. Uważam, że samotność odgrywa w moim życiu jedną z ważnych ról. Gdyby jej nie było, to nie byłbym tym człowiekiem, jakim teraz jestem. Oczywiście, też nie twierdzę, że gdybym jej nie doświadczył, byłbym gorszym człowiekiem, bo co do tego nie mam pewności. Samotność w niewielkim stopniu jest tak naprawdę potrzebna każdemu człowiekowi, aby niekiedy ogarnął chaos, jaki nastał, poukładać rzeczy niepoukładane. Natomiast nadmiar może być szkodliwy, choć osobiście uważam, że wcale tak nie musi być. Tak naprawdę wszystko jest zależne od tego, jak do tego podejdziemy. Chyba nie muszę tłumaczyć, że użalanie się nad sobą nie sprawi w magiczny sposób, że wszystko się odwróci o 180 stopni i będziemy zadowoleni. Podejmowanie działań jest jednym z kluczowych rzeczy całej tej układance. Podejmowanie działań jest jednym z kluczowych rzeczy w całej tej układance. Jeżeli podejmujemy jakieś działanie, to robimy ruch w którąś stronę. Człowiek nie powinien się nastawiać, że działanie jest zawsze równe ruchowi do przodu. To będzie brzmiało dziwnie, ale niekiedy człowiek potrzebuje zrobić kilka kroków do tyłu, by móc później pójść w przód. Nie chodzi mi o to, że człowiek podejmując decyzję musi wybrać zawsze tą opcję, która sprawi, że pójdzie o jedno pole do tyłu. Zwracam uwagę na to, aby być świadomym tego, iż niekiedy ruchy do tyłu są potrzebne. Co to ma wspólnego z samotnością? Uważam, że wszystkie sprawy, które analizowałem, są właśnie takimi ruchami. Nieraz wyciągnąłem wnioski, które dały mi dużo do myślenia, a niekiedy wniosków, które by mnie usatysfakcjonowały, po prostu nie było. Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, którą chciałbym poruszyć w dzisiejszej pogadance. Kiedy widzę ludzi kreujących się na bardzo osamotnionych, bardzo często też pojawiają się cytaty, aby jeszcze bardziej podkreślić, jakimi oni to nie są samotnymi. Taka osobistość otrzymuje dużo reakcji, no bo jest szkoda tej osoby. A tak przynajmniej słyszałem od kogoś, kto tłumaczył, dlaczego zostawia reakcję pod zdjęciem z rzekomo osobą, która jest samotna.
Mówię rzekomo, bo po jakimś czasie ta sama osóbka, która przedstawiała siebie w takim, a nie innym świetle, w nieco późniejszym czasie ukazuje zdjęcie w stylu kocham swoich przyjaciół. Zawsze będę przyjmował stanowisko, iż osoba, która naprawdę jest samotna, nie jest skłonna ku temu, aby publikować zdjęcia, filmy czy posty o tym, jak bardzo jest samotny. Dla mnie nie jest to rzecz do dzielenia się. Wychodzę z założenia, że jeżeli już taka rzecz się dzieje, to tylko jest to na pokaz, aby zebrać żniwo reakcji i przychylnych komentarzy. Dlatego jeśli uznaję, że ktoś jasno ubarwia się pod tym bądź innymi względami, to staram się najzwyczajniej w świecie nie zwracać na to uwagi, aby nie ulegać ukazywanemu obrazkowi, ponieważ on często nie oddaje rzeczywistości takową, jaką naprawdę jest. Jeżeli chodzi o ten materiał, to myślę, że najważniejsze dla mnie rzeczy, które chciałem zawrzeć, zostały przeze mnie poruszone. Gdyby było tak, że byłaby jakaś nieścisłość bądź błąd, jaki mogłem popełnić, to z pewnością się do tego odniosę. Póki co ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnej pogadance już jutro o godzinie 18. Cześć!